Siemano, dzisiaj sobie nagramy teścik takich dwóch małych zestawików rakiet. Oczywiście zabytkowych na NWP, Twister od Jorge i Proton od Komety. Dobra, co tutaj mamy napisane tak szybko, zobaczymy, czy coś jest konkretnego. Nie, jest tylko NWP, nie ma żadnego roku produkcji. Kurczę, wyostrz się. Nie ma żadnego roku produkcji i ani gramatury, ani nic. Następnie Proton od Komety, też na NWP. Proszę bardzo, mamy, tylko że jest termin przydatności do 2019, czyli chyba są z 2014. Bo tak na 5 lat do tyłu. I nic więcej nie mamy. Dobra, idziemy testować. Tak, nie ma więcej informacji, więc no, idziemy testować. No i dobra, jesteśmy na miejscu. To może zaczniemy najpierw od Twistera. Wyciągnijmy sobie rakiety. O, nie chcą wyjść. Dobra, mamy. Zacznijmy od czerwonej. I zobaczymy, co Twister czerwony pokaże. Uuu, ekstra. Kozacka jest. Jak długo się efekt utrzymał. Bardzo dobra. Jednak NWP to NWP, a takie małe rakietki. Lecimy z żółtą. Brokatowa korona. Ale ta czerwona była chyba najlepsza. Zobaczymy, jak zielona. Opuścimy teraz z tej większej rurki. Dobra, zobaczmy, co ona potrafi. Też ładna, ale wygrywa ta czerwona. Świetne rakiety. I lecimy teraz z protonem. Są jakieś małe świszczki. Dobra, lecimy. A niech będzie z tej dużej. To pewnie jakieś kraklingowe, coś takiego będzie. Albo piszczące może. O kurde. Ale zaskoczenie. Jak na takie małe główienko. Naprawdę, kozackie 6 rakiet. Zobaczmy, czy wszystkie takie same efekty. 6 rakiet za, nie wiem, 15 zł? Jak na... Naprawdę. I tu jeszcze NWP.
Ładny ogon. O kurczę. Strzeliła jakimiś dwoma kometami. Zobaczymy. Jeszcze dwie zostały. Dwie sobie odłożyłem, bo wiedziałem, że może być warto. Zobaczymy, co ta pokaże. Ładny ogień z silnika. Też ładna. Kurczę, i nawet multikolor długo się utrzymał. Naprawdę są super. Ja myślałem, że to będzie takie nic. Tylko że zabytek. A tu są kozackie. I każdy inny efekt jednak. To mogłem wziąć i tamte. Albo po dwa takie same. No naprawdę mega. A teraz mam taki bonusik. Dwa ulepszone blasty. Zobaczymy, czy modyfikacja się opłacała. O kurczę, jak szybko wybuchł. Ale ładny. No, myślę, że się opłacała mała modyfikacja. No i lecimy z ostatnim bonusowym. <laughs> Też bardzo ładny. No, to by było na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Na razie.